殺す。おじけづくか。
Halo, halo, witam was tutaj, wasz Supergambo. Jak już na pewno sami doświadczyliście, jest akurat taka akcja leci w World of Tanks, że za pierwszą grę, którą wygracie, co dzień zamiast dostać dwa razy tyle punktów, jak powinniście dostać, dostajecie 5 razy tyle punktów, co nam daje możliwość, żeby zebrać bardzo dużo punktów przez krótki czas i zmienić pojazd na przykład o poziomie 5 albo tier 5 na bardzo szybko na tier 6 albo 7. Naturalnie to zależy od Was, jak dużo gracie i ile gier wygracie. Co najmniej ja chcę Wam tylko dzisiaj przedstawić krótko mój Panzerkampfwagen 3-4. Jak widzicie, jest mniej więcej całkiem standardowy. Silnik mam jeszcze z ostatniego czołga, który wziąłem, osiągnąłem. Jedyna rzecz, którą zmieniłem, jest działo. Przedtem miałem działo 7,5 cm KWK40L-43, a teraz używam działo 7,5 cm KWK 40L-48. Po prostu jest to lepsze działo. Lepiej funkcjonuje dla mnie. I chcę Wam pokazać, co tak można w tym czołgu udziałać, czy zadziałać w grze. Też momentalnie jest tak, że jak chcecie przeszkolić waszą drużynę, którą macie w czołgach, jest to o 50% mniej was będzie kosztowało, co też nie jest nieźle. I ogólnie, tak jak mówiłem już, 5 razy tyle dostaniecie doświadczenia za wygraną grę niż normalnie byście dostali, co jest naprawdę bardzo fajnie i bardzo szybko nam pozwala, żeby zmienić czołg. Mi się podoba. Jak wiecie, mój cel jest, żeby osiągnąć czołg o poziomie 7 Tygrysa i mieć taką samą zabawę w Tygrysie jak w na przykład moim Sztuk 3. To na dzisiaj. Teraz Wam pokażę do dziś najlepszą grę, którą w czołgu Panzerkampfwagen 3-4 miałem. Mam nadzieję, że tak samo będziecie się potrafili zabawić przy oglądaniu jak ja w grze. Dziękuję Wam za uwagę, mówię Wam do następnego razu, wasz Supergambo.
Halo, halo, witam was tutaj Mr. Supergambo. Wy mnie znacie tylko pod Supergambo, ale jestem dla was, od dzisiaj jestem Supergambo. Mr. Supergambo. Żart żartami. Przed chwilą wam przedstawiłem mój czołg Panzer 3-4 i teraz wam przedstawię do dziś moją najlepszą grę, którą miałem w tym czołgu. I na pewno akcje, które zobaczycie, nie są, jakby powiedzieć, najlepsze, czy nie udziałałem tego, że odstrzeliłem 6 czy 7 przeciwników. Nie, to nie, ale udało mi się uczynić dość dużo szkód na czołgach przeciwnika, na ciężkich i na lekkich czołgach. Tak samo jak bardzo przeszkadzać przeciwnikowi i to tylko względu na to, że udało mi się z początku gry bardzo dobrze ustawić. Naturalnie też to, że działo, które jest zabudowane, które wam przedstawiłem na moim czołgu, może nie jest najlepsze na poziomie piątym, ale jest ok. Co tak jakby mnie trochę wyhamowało, to jest naturalnie poziom mojej załogi, który w tej grze leżał około 84-85%, ale spójrzcie, zobaczcie i będziecie widzieli, co mam na myśli. Co jest interesujące, to jest to, że po drugiej stronie mniej więcej taki sam czołg jak ja się wdrapał na tą górę. Ja sam już tam próbowałem w tym czołgu wjechać, ale jakoś, nie wiem, albo mu brak mocy, albo nie znalazłem odpowiedni kąt, żeby tam wjechać. Niezły strzał dan, ale tylko mu gąsienicę zerwało. Tu miałem szczęście, że mi nie trafiło, tylko obok mnie wybuchło.
Tutaj teraz zwróćcie uwagę na ten mały czołg LCAMX. Jest to bardzo, bardzo zgrabny, bardzo szybki czołg. Francuski czołg mały. Nie wiem, czy to jest lekki czy średni poziom, ale działo, które jest zabudowane na tym czołgu, jest okropne, po prostu jest... Nie jestem sobie pewny tego, ale jest jedno z najsilniejszych dział na poziomie piątym. Jest bardzo silny, jeśli chodzi o to, żeby przebić opancerzowanie. Wyrządza dużo szkody z każdym strzałem i do tego ma jeszcze ten okropny magazyn rewolwowy, co mu pozwala oddać przez bardzo krótki czas 5 strzałów. Tu nawet trochę byłem zdziwiony, że mi się udało działem, które mam zabudowane, przebić opancerzowanie od Jagdpanzer 4. Tu mnie w gąsienicę trafili, ale miałem szczęście, mogłem uniknąć dalszym szkód. To mnie też trochę zdziwiło, że mi się udało standardową amunicją przebić opancerzowanie od Churchill 1 czołga. Nie oczekiwałem tego. I tu nawet go mogłem wysadzić w powietrze i natychmiast się znów schować, żeby nie zostać poszkodzony dalej. Tutaj tylko mi się udało przekopać trochę glinę. Ale teraz przeciwnik tak jakby mi pokazał tyłek i bok i to mi pozwoliło go, jakby powiedzieć, zniszczyć. Co mnie trochę zaskoczyło, to jest ta duża ruchomość od Jagdpanzer 4. Nigdy bym tego nie oczekiwał. Jak widzicie, gra się skończyła. Mieliśmy trochę szczęścia. Wygraliśmy grę. I dlaczego to była jedna z moich najlepszych gier? Widzieliście, co potrafiłem w tym czołgu, którym na pewno nie jest nic specjalnym, wyrządzić. I dodatkowo za tą grę dostałem Bo tak jak mówię, tak jak już wam mówiłem, że ta akcja teraz leci, że za pierwszą wygraną grę na dzień dostaje się 5 razy tyle doświadczenia, czy Erfahrung albo XP, jak normalnie. Normalnie to się dostaje 2 razy tyle. Przez to, że się dostaje 5 razy tyle, w tej grze dostałem 3575 punktów, co mi naturalnie pozwoliło zrobić duży skok i w kierunek Tygrysa. Ja wam mówię, dziękuję za uwagę, życzę wam wspaniałego nowego roku, jeśli już się nie, dziś w tym roku się nie zobaczymy, i do następnego razu, wasz Supergambo.
殺す。おじけづくか。